Cześć moi kochani! Witam Was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku Do It Yourself. Pewnie ciekawi Was, czym się dzisiaj zajmiemy, chociaż i to nie powinno być dla Was tajemnicą po tytule tego filmiku. Dzisiejszy filmik pozwoli Wam wykonać słodką ławeczkę dla Pet Shopa. Będzie ona e, robiona w dwóch wersjach. Pierwsza bez oparcia, a druga z oparciem. Wersja pierwsza, czyli ta prostsza, może przydać Wam się na przykład do Waszej L P S-owej szkoły, a natomiast ta nieco trudniejsza może służyć jako przepiękna ozdoba w Waszym pet shopowym parku. No, no, chodźcie, zaczynamy! Głównym materiałem, e, do zrobienia ławeczki posłużą nam takie patyczki, które możecie znaleźć w lodach. Można je kupić również w paczkach, e, totalnie nieużywane, a za jakąś kwotę trzech złotych około, e, i macie w opakowaniu około pięćdziesiąt takich patyczków. Nie widzę również przeciwwskazań, abyście nie mogli wykorzystać, e, patyczków zwyczajnych od lodów, które już zjedliście. Ok, na początek bierzemy dwa patyczki i kładziemy je obok siebie. Będzie to dół naszej ławeczki. Upewniamy się, czy na pewno nasz Pet Shop będzie mógł na nią usiąść. Następnie bierzemy trzeci patyczek, kładziemy go prostopadle do naszego siedziska ławeczki i odmierzamy szerokość tych otóż dwóch patyczków. Zaznaczamy. Teraz możemy bez problemu dostrzec, jak szeroka jest nasza ławeczka. Teraz wystarczy wyciąć ten tutaj odcinek i już zaraz dowiecie się, jaki jest następny krok. Dobra rada. Ostro zakończone brzegi możesz wygładzić pilniczkiem do paznokci. Pierwszą nóżkę naszej ławeczki mamy za sobą. Teraz należy powtórzyć tą czynność po raz drugi. I gotowe. Teraz wystarczy posklejać te części gorącym klejem bądź jakimś innym klejem, który dobrze trzyma drewno. Ja jednak myślę, że najprostszym, e, sposobem sklejenia tych części razem ze sobą będzie po prostu zagrzanie kleju na gorąco.
Tą stroną smarujemy i kleimy do ławeczki. To samo robimy z drugą nóżką ławki. Kleimy i przyklejamy. I nasza ławka jest gotowa. Przynajmniej ta prostsza. Pet Shopy już mogą na nią usiąść. Wygląda elegancko i myślę, że naprawdę wpasuje się w waszą szkołę. Nie wiem, może poczekalnię do doktora. Cokolwiek chcecie. Tutaj akurat ogranicza was tylko i wyłącznie wasza wyobraźnia. Ale jeżeli chcecie, aby ta ławeczka miała być bardziej do parku, bądź gdyby Pet Shopom miało być wygodniej z oparciem, po prostu zostańcie jeszcze na chwilę i posłuchajcie, jak y, dorobić właśnie to oparcie do tej ławeczki. Najprościej jest do tego wykorzystać jakiegoś pet shopa, posadzić go na ławeczce i odmierzyć, jak wysoko chcemy, aby była umiejscowiona tabelka, która ma służyć raczej za podparcie waszych figurek. Ja myślę jednak, że nie będę tutaj robić jakichś e, wybujałych e, wysoko podparć, tylko po prostu będę już miejscowić je gdzieś tutaj. Wtedy ławeczka będzie moim zdaniem wyglądać najładniej i najbardziej naturalnie. Bierzemy kolejny patyczek i odmierzamy, jak wysoko ma być podparcie. Ono właśnie będzie trzymać tą belkę, tą, e, w odpowiednim miejscu. Jeśli chcemy, aby belka była tuż przy siedzisku, powinniśmy gdzieś, no powiedzmy, tutaj ciąć. Jeżeli chcemy, żeby było trochę wyżej, no to powiedzmy gdzieś tutaj. Teraz wystarczy przykleić te patyczki, które wycinaliśmy, pod lekkim kątem. E, wtedy będzie nasza ławeczka zdawała się bardziej atrakcyjna, e, no i oczywiście bardziej będzie przypominała te nasze ludzkie ławki. Już ostatni patyczek kleimy tutaj, e, prostopadle do tych tutaj deseczek. No i cóż powiedzieć, nasza ławeczka będzie już gotowa. Ławka już gotowa, a nasze L P S-y mogą sobie spokojnie poplotkować czy porozmawiać o różnych sprawach. Jeżeli chcecie, aby wasza ławka bardziej wpasowała się w klimat zarośniętego, starego, tajemniczego parku, wystarczy ozdobić ją odrobiną meszku. A jeśli ławka ma być bardziej wykorzystywana w sezonie zimowym, po prostu możecie ozdobić ją zwyczajną watą kosmetyczną.
Bardzo serdecznie każdemu dziękuję za zobaczenie tego filmiku. Ale nim odejdziecie od monitorów, proszę, wysłuchajcie jeszcze tych krótkich podziękowań. Ostatnio na moim kanale wybiło pięćset widzów, czyli pół tysiąca. Jest to dla mnie naprawdę duża liczba, właśnie dlatego bardzo chciałabym Wam podziękować. To dzięki Wam mogę się spełniać reżysersko oraz pet shopowo, chociażby za pośrednictwem tych małych figurek, które są no przesłodkie. Dzięki Wam nadal prowadzę ten kanał i szybko myślę z niego nie odejdę. Chciałabym również podziękować Aliszy za to, że jest, za to, że cały czas daje mi takiego pozytywnego kopa, abym dalej kręciła te filmy. I to tak naprawdę chyba dzięki niej w ogóle założyłam ten kanał. Także wszystkim mnie subskrybującym, oglądającym chciałabym powiedzieć jedno wielkie dziękuję. I do zobaczenia na kolejnym filmiku. Kocham Was, buziaczki!